Dzień dobry, witam przedstawicieli zespołu muzycznego KADAR. E, Odebrali panowie przed chwilą statuetkę Wiktorię, znak jakości. Proszę mi powiedzieć, czy spodziewali się panowie tego wyróżnienia?
Krzysztof.
Dariusz. <laughs>
<laughs> Czyli całość duetu KADAR. Jest nam niezmiernie miło, ja czuję się zaszczycony, że otrzymaliśmy taką nagrodę. To jest wspólna praca wielu osób, szczególnie zasługa Krzysztofa, który bardzo, że tak powiem, konsekwentnie i uparcie dąży do celu i to jest jakby zwieńczenie tego sukcesu. Trzy lata temu założyliśmy zespół KADAR i podążaliśmy konsekwentnie drogą poprzez koncerty dla seniorów, osób niepełnosprawnych i nie tylko. I dzisiaj to jest jakby zwieńczeniem tego wszystkiego,
No i dzięki temu ta kapituła nas doceniła, konkursu Wiktorii.
za co jesteśmy bardzo wdzięczni. Tak.
Mhm. A można coś więcej wiedzieć o zespole? Jaki to jest rodzaj muzyki wykonywany? Bo to jest muzyka, rozumiem, autorska, tak?
Oczywiście autorska, głównym wykonawcą i pomysłodawcą utworów jest Dariusz, Dariusz, który pisze bardzo wiele pięknych, melodyjnych utworów, a ja staram się dopełniać to swoim wokalem.
To znaczy, my takie mamy podzielone role. Ja jestem od strony jakby muzycznej, chociaż bardzo wspiera mnie tu Krzysztof ostatnio, bo też ma ciekawe pomysły, więc realizujemy je coraz częściej wspólnie. Aczkolwiek ja mam troszkę większe doświadczenie, jeśli chodzi o tworzenie muzyki w ogóle i dlatego zawsze wszystkiego pilnuję, żeby zgadzało się, bo jednak muzyka musi się też matematycznie wszystko zgadzać, technicznie, więc głównie od tych spraw technicznych pilnuję, a wszelkie jakieś melodie, różne pomysły, jakieś teksty, no to już coraz częściej włączam Krzysztofa, bardzo go wspieram w, w naszej wspólnej drodze, bo jest bardzo energiczny w działaniu.
Bardzo się równocześnie cieszę, że coraz więcej zgłasza się do nas osób, które potrzebują tej pomocy. Jak teraz zgłosiła do nas się Iwonka, która potrzebuje pięć milionów złotych na operację w Stanach Zjednoczonych i zrobimy wszystko, aby jej pomóc. Już jest projekt, którym wystąpią artyści. Nasz też utwór będzie na tej płycie. Będzie to piękna płyta składanka ze wszystkimi znanymi artystami.
Ja chciałem tylko dopowiedzieć, że Krzysztof robi się takim człowiekiem od spraw beznadziejnych, że jak już nikt nie może, to już do Krzysztofa Rydzelewskiego uderza, mam wrażenie. I coraz więcej takich osób, które potrzebują pomocy, wiedzą, że ma on ogromne doświadczenie w tej materii. Zresztą on solowo również bardzo wiele koncertów wcześniej jeszcze przede mną dał, takich charytatywnych. Był wyróżniony również statuetką burmistrza Bielan za, za ilość, za wolontariusza roku.
Wolontariusz roku.
Setki koncertów wykonał. Później ja jakoś dołączyłem wspólnie do tej działalności, zaprosił mnie do współpracy i no i dzisiaj jesteśmy tu, gdzie jesteśmy.
I tak powstał zespół KADAR.
Tak jest.
Mhm.
A gdzie będzie można jeszcze panów usłyszeć w tym roku? Bo rozumiem, że też tutaj pojawi się utwór. Co to będzie za utwór?
Moja kołysanka dla ciebie, słowa i muzyka Dariusz Gajda. Jest to przepiękna ballada o miłości, o radości, o takim momencie, kiedy zasypiamy.
Mhm.
Mam nadzieję, że będzie to fajnym urozmaiceniem tego wieczoru. Co chciałem jeszcze dodać? No, staramy się jak najwięcej działać w mediach, szczególnie w internecie, gdyż obecna sytuacja nie pozwala, żeby taką ilość koncertów mieć jak wcześniej, bo do połowy marca mieliśmy dużo tych koncertów.
Mhm. Jak wcześniej.
Natomiast teraz ta sytuacja spowodowała, że działamy głównie w internecie, szczątkowo gdzieś tam właśnie na koncertach, tak między innymi również tutaj zostaliśmy zaproszeni, więc jesteśmy ogromnie zaszczyceni, że możemy wziąć udział, jeszcze raz podkreślam, w tej prestiżowej imprezie, bo to jest bardzo duże wyróżnienie dla nas. Nie spodziewałem się, że, że otrzymamy w ogóle, bo, bo nic na to się nie zapowiadało, ale konsekwentna praca Krzysztofa i, i no nie tylko, bo wielu osób, telewizji A T V również, która nas wspiera od samego początku naszej działalności, spowodowała, że jest to, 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 co ma być, czyli jesteśmy w tym miejscu, w którym teraz jesteśmy.
I Dariusza, nasza wspólna.
Super, cieszę się ogromnie. W takim razie czekamy na występ panów dzisiaj na tym wydarzeniu. Super, dziękuję ślicznie za rozmowę i wszystkiego co najlepsze, dalszych sukcesów muzycznych i zawodowych.
Serdecznie dziękujemy również. Wszystkiego dobrego również Państwu życzę.
Proszę bardzo, dziękuję.